Witam Was w finale B, w Lidze B. Przed nami siedmiu zawodników. Przypominam, osiemnastu zawodników wzięło udział w drugiej rundzie, sześciu jokerów. W tym finale zobaczymy dwóch zawodników, którzy na co dzień jeżdżą w Lidze A. Jest to Jakub Stożek i Jan Meissner, którzy zajmują dwie pierwsze pozycje w tym wyścigu. Później Mateusz Jakubas, Bartosz Grzywacz, Marcin Piątkowski, Adrian Szczęch i Anna Wodecka, która awansowała z finału C. Przed nami ostatnia prosta. Zobaczmy, jak plasują się gokarty. Jakub Stożek dziesięć, Jan Meissner dwa, Mateusz Jakubas cztery, Bartosz Grzywacz osiem, Marcin Piątkowski dwanaście, Adrian Szczęch siedem i Anna Wodecka trzy. Już rozpoczynamy ten wyścig. Małe zawirowanie już na początku, ale widzimy Jakub Stożek, Jan Meissner, później Grzywacz, Jakubas, Piątkowski. Wodecka walczy z, z Adrianem Szczęchem, ale utrzymał Adrian Szczęch swoją pozycję. Zdecydowanie odjechała czołówka, czyli zawodnicy Ligi A, Stożek i Meissner. Grzywacz w wielkim stylu chce powrócić do Ekstraligi Racing Kart. Na razie na prowadzeniu w Lidze B i wygląda na to, że ten młody zawodnik może tą Ligę B zawojować, być kompletnie bezkonkurencyjny, choć jego największym konkurentem jest brat Michał Grzywacz, który czeka w finale A. W pit stopie już Jakubas i Wodecka. Pierwsze pit stopy już za nami po pierwszej minucie. Rusza Jakubas. Zobaczmy, jaki czas. czterdzieści przecinek siedem, Wodecka czterdzieści przecinek dziewięć. I Jakubas tutaj o dwie dziesiąte tempo lepsze. Stożek, Meissner, Grzywacz. Pierwsza trójka. Już Michał Grzywacz powoli dojeżdża do Meissnera. Ta przewaga topnieje raz za razem. Sekunda różnicy między Meissnerem a Stożkiem i Grzywaczem a Meissnerem na ten moment. Marcin Piątkowski zaczyna tracić już troszeczkę coraz więcej, już prawie półtorej, ponad półtorej sekundy do Grzywacza.
Stożek wciąż niezagrożony, Meissner coraz mniejsza przewaga nad Grzywaczem. Bartosz Grzywacz to jest jedyny z tej trójki zawodnik z Ligi B na ten moment. Natomiast pamiętam jego występy w Lidze A, gdzie zajmował, gdzie zajął bodajże czwarte miejsce na koniec rywalizacji. Wtedy może inne były jeszcze zasady doważania tych młodych zawodników, bo maksymalnie mogliśmy dołożyć trzydzieści kilo, więc e, dwóch czy trzech zawodników było niedoważonych, natomiast e, no teraz ta sytuacja uległa zmianie, a Bartosz Grzywacz e, podczas tej dwuletniej nieobecności e, znacznie podniósł swój poziom, oczywiście jeżdżąc w kartingu wyczynowym. Teraz już na zderzaku Meissnera i będzie nam się tutaj toczyć ta rywalizacja o drugie pozycję na, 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 na pewno. W pit stopie mamy Adriana Szczęcha, więc też zobaczymy, gdzie on wyjedzie względem Wodeckiej i wyjeżdża za nią, więc już Adrian traci tą pozycję szóstą, przynajmniej na ten moment. Meissner i Grzywacz. Obaj zawodnicy kartingu wyczynowego. Co większe doświadczenie halowe może mieć Meissner, bo, bo mimo wszystko więcej na tej hali jeździ. Zobaczmy, zderzak, zderzak, choć teraz Bartek ląduje w pit stopie. Bardzo mądre zachowanie Grzywacza. Zobaczymy, jak ta rywalizacja potoczy się dalej, bo niewątpliwie będzie to będą to ciekawe, ciekawe momenty. Jakub Stożek wciąż niezagrożony, dwadzieścia pięć i trzy, dwadzieścia pięć i cztery, to są jego czasy, on powiększa swoją przewagę. Teraz już dubluje Adriana Szczęcha, ale jeszcze nie ma swojego pit stopu. Bardzo mądrze Jan Meissner od razu chce zablokować Grzywacza przy wyjeździe z pit stopu, no i zdecydowanie wyjeżdża przed Grzywaczem, który już jest na jego zderzaku i już toczy nam się tutaj walka o tą pozycję. I <laughs> cały czas zderzak, zderzak. Jan Meissner, przepraszam, Jakub Stożek teraz w pit stopie. Zobaczymy, gdzie on wyjedzie. Proszę, jaka jest duża przewaga między nim a tą dwójką, która rywalizuje między sobą. To jest już osiem sekund różnicy. Jakuba w pit stopie. Cały czas patrzymy. Meissner, Grzywacz, Meissner, Grzywacz i, i wyprzedzenie Grzywacza.
E, czysto bez kary e, wyprzedza e, Grzywacz Meissnera i e, zyskuje dzięki temu pozycję numer dwa. E, Marcin Piątkowski teraz też wyjeżdża z pit stopu. Meissner już melduje się na swojej drugiej zmianie. No, teraz będzie toczyć się walka o to, aby Jan dogonił Grzywacza. Próbował go jeszcze złapać, dlatego ta strategia teraz tego pit stopu. Jakub Stożek na miejscu pierwszym, Bartosz Grzywacz drugi, Marcin Piątkowski trzeci. Wodecka po raz drugi w pit stopie. Czwarty Adrian Szczęch, na piątym miejscu Mateusz Jakubas, później właśnie wyjeżdżająca Anna Wodecka, nie, Jan Meissner, a na końcu Anna Wodecka na ten moment. No, stracił Jan na tym wyprzedzeniu, obrócił się, e, ostatecznie stanął na chwilę, przez co no, stracił kilka dobrych metrów. Jakub Stożek e, przy wyjeździe z pit stopu. Blokowała się chwilę tablica trzydzieści dziewięć i siedem. No to te pit stopy Stożka są fenomenalne. Kara dla Wodeckiej. Szczęch również melduje się w pit stopie. Dla porównania czterdzieści pięć i pięć to jest pięciosekundowa kara, więc czterdzieści pięć gdzieś było Anny Wodeckiej, ale pięć sekund straty to może też dość mocno zaważyć. Teraz Szczęch wyjeżdża tuż przed Grzywaczem i czy będzie go blokował, czy puści rywala, z którym tak naprawdę na ten moment nie rywalizuje. No, nie, Bartek będzie się trzymał za Szczęchem, który zjeżdża do pit stopu, więc teraz już całkowicie odblokowana ścieżka dla, dla Bartka Grzywacza, który cały czas się rozpędza, coraz lepsze czasy robi ten młody zawodnik. Ciężko powiedzieć, czy będzie go w stanie dogonić Jan Meissner. Marcin Piątkowski na miejscu drugim. Oni razem z Bartkiem mają po jednym pit stopie. Później Jakub Stożek, no teraz tak, Bartosz Grzywacz. Drugi pit stop i będziemy w stanie teraz zobaczyć, gdzie jest Bartek Grzywacz, gdzie Jan Meissner. Grzywacz wciska się między Wodecką a Szczęcha, a Jan Meissner no sporo, bo już cztery i sześć dziesiątych sekundy straty do swojego rywala. Adrian Szczęch wyjeżdża z pit stopu. Przepraszam, Mateusz Jakubas.
I melduje się w nim Marcin Piątkowski. osiem minut za nami tego wyścigu, na czele Jakub Stożek, niezmiennie od początku wyścigu, ale znakomite czasy. Teraz Piątkowski wyjeżdża tuż przed Meissnerem i będzie trzymał Meissnera na dystans. Nie puści Janka, więc będzie wymuszona zmiana zjazdu do pit stopu. Przynajmniej być powinna. Piątkowski, Meissner. No i zjeżdża Jan Meissner. Bardzo, bardzo mądrze wyjeżdża Jakub Stożek. Natomiast zobaczmy pit stop Stożka trzydzieści dziewięć i cztery, jeszcze bardziej poprawił ten swój pit stop. No genialnie, genialnie wykonuje tę zmianę Kuba. Jan Meissner czterdzieści i siedem wyjeżdża za Mateuszem Jakubasem na ten moment dwie, dwie sekundy przecinek sześćdziesiąt, natomiast Mateusz Jakubas ma trzy pit stopy. Bartosz Grzywacz również na trzy, więc zobaczymy, jak to wygląda względem Stożka, względem no, Stożka sześć i trzy dziesiąte, Jakubas dwa i dwa straty do Grzywacza. I Jan Meissner na ten moment trzy sekundy, ponad trzy sekundy do Jakubasa. Adrian Szczęch po raz czwarty, ostatni w stopie. On już wyjedzie. Na razie no, na tej ostatniej pozycji wciąż stracił tą pozycję na rzecz Anny Wodeckiej. Teraz wyjeżdża czterdzieści jeden i zero i jest na siódmym miejscu, natomiast on jako jedyny na razie ma zaliczone cztery pit stopy. No, czy będzie w stanie wyprzedzić Wodecką? Ona dostała pięć sekund kary, natomiast Szczęch dość szybko stracił tą pozycję e, przewagi. Teraz Mateusz Jakubas e, również po raz czwarty w pit stopie, więc będziemy mogli zobaczyć jego pozycję względem Adriana Szczęcha. Mateusz Jakubas wyjeżdża przed Adrianem Szczęchem, który no jeszcze, jeszcze ma kawałek do linii mety. Marcin Piątkowski po raz trzeci. I gdzie będzie Marcin Piątkowski, patrząc na całe ułożenie tego wyścigu za Janem Meissnerem. Na prowadzeniu wciąż Jakub Stożek, ale ta przewaga Kuby jest gigantyczna. On te czasy robi znakomite, choć popatrzmy, Bartosz Grzywacz dwadzieścia pięć i cztery, to porównywalny czas do Jakuba Stożka. No, naprawdę ten chłopak ma wielkie umiejętności. Kuba Stożek po raz czwarty w pit stopie wyjeżdża trzydzieści dziewięć i sześć i Marcin Piątkowski również melduje się po raz czwarty Wykonując swoją zmianę. Piątkowski za Jakubasem. Meissner dojeżdża do Szczęcha i zjeżdża do pit stopu również po raz czwarty. Jeżeli dobrze widzę, Bartosz Grzywacz jeszcze powinien zjechać do pit stopu i Anna Wodecka, która śrubuje te czasy. Mimo iż ma jeden pit stop mniej od Jakuba Stożka, to Kuba Stożek i tak prowadzi. Teraz Bartosz Grzywacz po raz czwarty przy wyjeździe zobaczymy. Kuba Stożek już przejechał przez linię mety. Czy Jakubas, czy Grzywacz? No Grzywacz spokojnie, z przewagą dwóch sekund. Jan Meissner za nimi, później Piątkowski. No i pytanie, czy Adrian Szczęch, czy Anna Wodecka? Czekamy, aż Wodecka zjedzie do pit stopu. Na razie zajmuje drugie miejsce. Kuba Stożek za plecami Szczęcha. Dublowany jest ten zawodnik. Anna Wodecka jest w pit stopie, a Szczęch ładnie puszcza Stożka. Wygląda na to, że no nie będzie w stanie tu wyprzedzić Wodeckiej, która wyjedzie na szóstym miejscu. Adrian Szczęch na miejscu siódmym. Trzynasta minuta dobiega końca. Wszyscy zawodnicy już odbyli cztery pit stopy, więc może się coś dziać ewentualnie dodatkowego, jakieś próby wyprzedzenia, ewentualne kary. Dwie minuty już niecałe do zakończenia finału B. Na prowadzeniu Jakub Stożek, na drugim miejscu Bartosz Grzywacz po pięknej walce z Janem Meissnerem, który no, tą walkę, przez tą walkę stracił jeszcze jedną pozycję na rzecz Mateusza Jakubasa. Następnie Marcin Piątkowski, Anna Wodecka i Adrian Szczęch na ostatnim miejscu, tracąc tą jedną pozycję. Marcin Piątkowski swoją pozycję utrzymał. Największy skok Bartek Grzywacz, bo z miejsca czwartego wyskoczył nam na miejsce drugie. Mateusz Jakubas utrzymał swoje trzecie miejsce, a Jan Meissner spadł o pozycję dwie. Jakub Stożek śrubuje te czasy dwadzieścia pięć sto trzydzieści jeden. Znakomite rezultaty tego zawodnika. Te różnice między zawodnikami są dość spore, więc no, nie wygląda na to, żeby coś tutaj się miało dziać w końcówce. Kilka sekund już do zakończenia tego wyścigu. Niestety no jedna kamera nam odpadła, ale możemy <laughs> spodziewać się, że właśnie wyścig powoli, powoli dobiega końca. Na pierwszym miejscu już ostatecznie Jakub Stożek, drugi Bartosz Grzywacz, na trzecim miejscu Mateusz Jakubas, Jan Meissner czwarty, Marcin Piątkowski piąty, Anna Wodecka szósta i Adrian Szczęch na miejscu siódmym. Zatem zapraszam na finał A.